Wszyscy czekają na motywację, jakby to była paczka od kuriera. Siedzisz na kanapie, wpierdzielasz chipsy i myślisz, o, jak poczuję flow, to pójdę na siłkę. Serio? Motywacja to nie Uber Eats. Nie przyjedzie sama pod drzwi. Prawda jest brutalna. Nie potrzebujesz motywacji, potrzebujesz dyscypliny. Motywacja to jak wódka na imprezie. Chwilowo daje powera, ale rano budzisz się z bólem głowy i zero efektów. Dyscyplina to jak szczotkowanie zębów. Nie zastanawiasz się, czy ci się chce, tylko robisz, bo wiesz, że jak nie, to będziesz śmierdział. I najśmieszniejsze? Ludzie mówią, e, nie mam energii, żeby iść na siłownię. No tak, ale żeby siedzieć do drugiej w nocy i oglądać serial o gościu, który już w trzecim sezonie dalej płacze nad swoją ex, na to energia się znajduje. Siłownia to nie kara. To jest inwestycja w to, żebyś nie dyszał jak lokomotywa, kiedy biegniesz do autobusu. To jest bilet w jedną stronę do tego, żeby w wieku czterdziestu lat nie wyglądać jak dziadek, który już nie może zawiązać butów. Więc jeśli czekasz na motywację, przestań. Ona nie istnieje. Albo działasz mimo tego, że ci się nie chce, albo będziesz całe życie czekać. I zgadnij co, w tym czasie twoje boczki będą miały tyle motywacji, że urosną same. Koniec historii.